Elo, elo, to jest ja, Krzychu250 i dzisiaj będziemy grać w drzwi, czyli popularną grę na Robloxie, w sumie z angielskiego Doors. A ja to spojrzę na drzwi. Tak, dzisiaj będziemy grać w drzwi. Grałem kiedyś w grze na Robloxie o nazwie Krzesło, to teraz będę grał w drzwi. Gierka podobno jest dobra. Nie wiem, słyszałem, że jest dobra. Słyszałem głównie od mojego kuzyna, że jest dobra, 7-letniego. No i będę w nią grał, no co tu więcej gadać, kurka wodna. Dobra, zobaczmy, co to w ogóle są te doorsy. Oczywiście trochę spoilerów znam, bo mi tam oczywiście... To powiedzmy, że ta gra jest wszędzie na YouTubie i ogólnie wszędzie są spoilery, więc... No ale... Mało mam zaspoilerowane to tam. Jedyne co wiem, to że jak lampy, coś tam się, lampy gasą, czy coś takiego, coś, że mrygają, to trzeba się do szaf chować, ale też, że nie można zbytnio w szafach dużo zostawać, nie wiem. O, jestem. Pierwszoosobowa w Robloxie, ty, jaki jest jeszcze ten? Jak się poruszam, to normalnie ten jest. Kamera się tak fajnie rusza w boki, jakbym się poruszał. Dobra, jestem. A ta gra też ma super mega dobrą muzykę teraz. Tak się wam pokażę, bo miałem to powiedzieć w lobby, ale ja jak to ja. Na YouTubie są, tam kurka OST z tej gry, wy sobie tam poradzicie. Crouch C, poradnik mały. Dostałem pracę. O, mogę to klikać? Czekaj. Zepsułem! No nie, ale mało wytrzymałem, zepsułem już, widzicie, widzicie. 0-1. Będę otwierał drzwi w drzwiach. Ktoś powiedział mi ps. Co to jest? Ciekawy obraz. 10 na 10. Dobra, idziemy. To się nie da biegać? Jak się tu biega? Dobra, nie wiem, chyba się nie da biegać. Jestem sam, więc będzie trochę scary spooky. A grałem to z moim kuzynem przez chwilę, to było mniej spooky. A głównie dlatego, że on się najbardziej bał. O jacie. Są drzwi i myślałem, że będą zablokowane. Już 5 minut nagrania? Może muszę przestać to. O, klucz. Już klucz? Dobra. Co tu się dzieje? Pieniądze! No wywalaj ja tutaj, kurka woda. Widzicie? Sąsiedzi tam już nawalają, kurka wodna. Ja tutaj... Można się tu chować. O nie. O nie. Ta już to jest jedna z tych gier, które można się chować. O maga, ale ja tu będę srał, masakra. Chodzę do szafy. Dzień dobry. Wychodzę z szafy. A nie, to sobie byłem ja. Dobra, idę dalej, bo za chwilę coś mi wywali na łeb. Tyle będzie. Kurka, co mi te... Kurka, moja prawa strona okularów mi paruje. Kurka wodna. Maseczki, okulary to jednak nie jest coś, co się dobrze łączy.
Dzień dobry. Oj, tu jest dużo szaf. Ktoś nie miał jak czym zapełnić, to kulka szafy postawiał. Pieniądze, a nie, nie pieniądze. Rozczarowałem się. Łojacie. Co tu się dzieje? Drzwi ktoś zablokował, nieźle. Aha! Simsy czwórkę ktoś kurka screena zrobił z Simsy czwórki? Że ktoś tutaj też są w tej grze fanatycy Simsów. Despite tires catching fresh code. Śmieszną. Ja nie wiem, a tu co to jest? Rabbit in the snowstorm. Fajnie. 10 na 10 zdjęć. Kulka wody. Chcę mieć takie. Tam jest ciemno, to znaczy trzeba biec. Dobra, o, tu jest jasno, jest lepiej. Wywalać kurka wodna mnie tutaj. Co za tymi drzwiami się dzieje? Tu muszę rabować. Dispense Terminal. To jest jakiś kurka wodna backrooms sheet. Te backroomsy widzę też są, nie wiem, co tu, coś jest tu? Nic. Dobra. Co słyszałem, że okna złe, ale dobra. O, następny, ja chcę wiedzieć wszystkie. Dispainting Cube de Sats. De Sats? Niezłe. Ma kredkę na mordzie, to o co chodzi? Come off man. Mamy po angielsku, bo po polsku Roblox źle działa, wierzcie mi. Tam takie się dzieją, masakra. Czemu tu jest tyle okien? Czemu jest burza na polu? Pieniądze! Let's go! Pieniądze są... Pieniądze acquired. Ile pieniędzy? Ile pieniędzy? No, ja bym chciał tak w prawdziwym życiu zarabiać. Pieniądze, dobra. O maga, ja jestem nie tak, jednak nie jestem dobry, bo do gier, kurka, typu scary, spooky. Przez chwilę samo mi szło, ja nic nie klikałem, dobra. Ja następnym razem muszę takich gier wziąć jakiegoś innego typu, bo ja tutaj już... Dobra, idę dalej. Coś się przy drzwiach dziesiątych będzie śmiesznie. Masakra. Co to jest? O nie! Tu będzie gdzieś ciemno. No nie. Animacje fajne. Kurka, to fajnie wygląda na Robloxie. To jest, to się zużywa, nie, dobra. Za chwilę to zużyję, tyle będę miał. Dzień dobry. Wywalać. Ile tu tych okien? Dobra. Mnie to nie obchodzą okna. Zobaczmy obrazy. Field. Tam się zgapią z oczy. Spooky scary. Znowu ona, tu powtarzalne są rzeczy jednak. 10. pokój. Myślałem, że się stanie. Za dużo tych obrazów idzie stąd.
Uuu. Kurka, mam coraz większe ciarki. Ja nie lubię tych gier. To jest Roblox. To nie może takie straszne. Klucze. O, jest, ma większy ekwipunek. Co to jest? O co za stacja paliw? Petr, Peru. O, teraz drogi. Dzień dobry. Czy tu ktoś jest? Nie ma. Legal mind. Legalny mózg? No to niezły mózg z niego. A co tu się dzieje? Kurka wodna. Jak? Nie wiedziałem, że nigdy Roblox będzie taki straszny. Dużo obrazów. <laughs> Co moga memy. Judgment. I tam. Outlier. To jest jeden z tych kurka motywujących obrazów, czy tam nie wiem. Te co boomerzy hostują. Van Blauch. Tego nie wiem. Pirat. Kapitan Jack. Jack to jest pewnie jeden z tych potworów, co tutaj jest. On przez chwilę zabiera mi połowę widzenia, on tutaj paruje. O nie, o nie, o nie, o nie. Dzień dobry, mnie tu... O kurka, leci, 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 leci. Kurka wodna wywalać. On przekroczył prędkość. Masakra. Idę stąd za ciemno. On przekroczył prędkość. Gdzie policja jest w tej grze? Masakra. Nie mogę zmienić kamery? Masakra. Kurka wodna, niezłe, niezłe. Co to za kraty? Tak nie coś tam wyskoczy, będzie próbował się do mnie dobić, czy jak? Co ja tu mam zrobić? O, tu jest już jakiś ten, a tu jest przejście, dobra. No nie, tam jest zejście do piwnicy, nienawidzę zejść do piwnicy. Możecie mnie przepuścić? Doors tak, dobra, idziemy. <laughs> Przyjemnie, przyjemnie. Gierka wygląda fajnie, a taki swój fajny klimacik. Czy jest tu kto? Nie. Tam jest lever. No. Ja muszę coś zrobić z tymi maseczkami, bo. Kurka wodna, idę tam. Dzień dobry. To chyba jest to. Let's go. I co, otworzyło się? No i nas, widzicie, jaki jestem mądry? Zrobiłem dźwignię. I teraz możemy przejść dalej. Teraz będzie scare spooky coś. Czemu tu jest szaf? No ktoś naprawdę nie ma co robić z tymi szafami? Kurka, może mógł przynajmniej kurka wystawić na OLX za darmo. Bym sobie taką szafę z przyjemnością przyjął. Znowu tam okna będą? O nie, o nie, o nie!
Wywalaj! Kurwa mać! Co to było? You died full Oh my god. Naprawdę, ja naprawdę nie jestem dobry do gier typu Spooky Scary. Kurka wodna. Tu musi być jakiś przycisk sprintu czy coś. Chyba nie ma. Oh my god. I'm play again. Dobra, to myślę, że zrobię tę drugą rundkę. No i to podzielę na dwa. Ma być w sumie krótki dzisiaj odcinek. Aby jakbym miał, bo teraz mam 15 minut, to by był trochę za krótki, bo tam jeszcze to potnę. No. Myślę, że na spokojnie zrobię sobie tak, żeby był film. No bo jakimś porobię tak, żeby nie robić tej godziny kurkę nagrania, tylko że mógł się szybko zmontować, żebyś już mieli. Wow. Kurka Roblox, a jednak Spooky Scary. Mam całe 29, co mogę? Lockpick, may break at any time, flashlight. Light, witaminy. Nie mam hajsu. No, ale muzyczka fajna. Dobra. To jest The Hotel, tu jest więcej niż jedno. Mogę wrócić? Nie mogę. No nic. The Troll Face. Dobra, let's go. O, czekaj, tu mogę. Pieniądze! Let's go! Wiedziałem, że będzie zysk. Kurka wodna, te półki są niezłe. Następnym razem będę wiedział, jak przynajmniej się przed tamtym bronić, ale nagle tak byłem ten obsrany, że masakra. Dobra, o, jest teraz inaczej. No fajnie, że im się chciało, że wszystko jest randomowe. Fajnie, że jest na Robloxie, bo nie muszę płacić. Dobry. Speedrun, lecimy. O, tu już nie ma. Dobra. Dzień dobry. Czy tu ktoś ma... O, dziękuję. Speedrun, let's go. Co tu się dzieje? Ty, świeca tu jest. Dobra, nice. Będę wiedział, że niektóre rzeczy można podnosić, więc będę bardziej na to wszystko uważny. Tu nic nie można podnieść. Czemu ja go przy tych ołówków tego... Kurwa mać.
Ja zwariuję, co to za gra? Nic tu nie rozwaliłem? Masakra. Później się będą mnie rodzice pytać, co ja grałem. Jezły. Oba teraz na górę. Czekaj, w sumie? Nie, bo czekaj, tam jest... A tu coś jest. Nie, tu można iść, bo tam jest spokój. O, pieniądze, dziękuję. A, dobra. Okej. Dobrze, mam świecę. Słyszę spooky scary sounds. No! Weźcie się. O no, perfekt. O, duże pomieszczenie. Obraz, możesz sobie sprawdzić w sumie obraz. Temple. To wygląda jak te pool roomsy w backroomsach. To jest tak. Oglądałem kurkę chyba kiedyś się interesowałem, to oglądałem milion tych kurka z backroomsów filmów objaśniających każdy level. O, pieniądze. Choć w sumie można, to są takie w sumie backroomsy. Jeśli o tym pomyśleć. Wywalać. Co tu jest? Dzień dobry. Fuh. I co tu się dzieje? O, następny obraz. A to jest chyba ten Cool the Sats. Sats the Cool. Dobra, to jest chyba wszystkie, dobra. Myślałem, że będzie większy. No dobra, to już wiem, chyba że no. Kurka, strasznie jestem ten spanikowany. Teraz mam skupienie pełne. Masakra. Jest ta piwnica, fajna w sumie taka piwniczka na wino. Chciałbym. A co tam jest w takim razie? Nic, dobra. A czy to też się randomizuje? A fajnie to zrobi, że dużo aspektów tej gry jest randomowe i to jest właśnie fajne. Mi się podobają takie gry, co ciągle jest różnie. Myślałem, że teraz będą światło wariować. Rozumiem, ps. Kurka. Ja ci tu takie ps, no takie. A tutaj ps, kurka wodna. Ja ci wam tu dam ps. Dobra, idziemy dalej. Teraz coś się stanie, więc przygotowanie. Nie wiem. Mam żarówkę mocy, ona mi pomoże. Tego tutaj stawiam i ona mi... A, nic się nie dzieje. Słyszę dziwne znowu dźwięki. Masakra.
Monkey. Station. A no w sumie jest stacja. No. Typical station in Ohio. Ole fajne, kurka wodna sypialnia, ale bym taką chciał. Mam takie fajne okno, tak wiem, coś nie wyskoczy. Wystraszyłem się krzesła, ale jestem dobry. Pieniądze. A, to miałem tu iść? To klucz, dobra. Czemu taka niebieska poświata? A ja stąd pójdę sobie po prostu, co się będę. Ale sypialnia fajna. Dobra, i co tu się dzieje? Jakieś obrazy, które mogę... Nie, nie ma. A, tutaj coś mi wyskoczy mi pająk. Nie. Coś, światło. Dobra, nic. Żartowałem, coś. Oj, leci. Lecisz! I poleciał. Nic nie widzę. Tutaj, co tam coś jeszcze jest, zobaczę. Dobra, nic się nie dzieje. Czekaj, a tam coś nie było na dole? Jakoś. Mam wybór. Nie ma nikogo w domu. Idę na górę. O, pieniądze. Dobra, co tu jest? Dzień dobry. O. Dzień dobry. Oni bardzo lubią korytarze. I znowu kulkę okna mają, świetnie. Na razie się nic nie dzieje. To dla mnie dobrze, dla was nie. Dla was nie, bo nudno. Dobra. Co tu jest? Kurka wodna, burza straszna. Pieniądze, ale po co oni pieniądze, kurka, tyle chowają w szufladach? Proszą się, żeby kraść. Nie, nie!
Leci! Teraz miałem bardziej na jego mordę ten. Światło całe rozwalił, nic nie widzę. To nie wygląda dobrze. O, dobra. O, światło, dziękuję. Bo to była taka typu... Coś czuję, że jakbym się zobaczył, nie, to nie wiem, czy to jest coś takiego, że jakbym teraz popatrzył się tam do tyłu, to by coś mi wyskoczyło, ale dobra. Your candle run out. O, bo za długo trzymałem na nic. Może znajdę następną. Are you fucking kidding me? Nic nie widzę. Tu się da jakoś ustawiać, żeby był większy <laughs> brightness. Oh my god. Dobra, mam idealny pomysł. Poświecę za chwilę latarką, dobra. Nic nie widzę. Tam nic nie widzę. Oj, perfekt. No halo, no kto szafy mi rozwala? No masakra, kurka wodna. W ogóle nie szanują nic, w ogóle. Dobra, co tu się dzieje? Lampa, o, co to? Jej, światło! No przydało mi się 5 sekund temu, ale dobra. Pieniądze, dobra. Fajnie, mogę pisać. Stara maszyna. Dobra, i czy coś tutaj? To tyle? Dobra. To lecimy dalej. Czekaj, jak tu w ogóle przyjść dalej? A, dobra. Na razie nic się nie dzieje. To jest super sus. Ale doszłem już daleko. Znowu? Na razie tylko on mnie terroryzuje.
Coś chyba ta szafa rzeczywiście nie może. Czyli... Oj. Czekajcie, kurka, ktoś do mnie dzwoni. Za chwilę wracam. Dobra, jestem. Kuzyn dzwonił, czy gram, ale w końcu nie wiem, czy ja będę z nim grał, czy nie będę, nie wiem. Nie wiem. Not again! Nie no, zabijcie mnie już po prostu, a nie będziecie mi ciągle takie scary, spooky rzeczy dawać. No nie, no nic. Zegar. Moja babcia taki ma. Czy w sumie podobny, prawie taki sam. Pieniądze. Kurwa ma. Co to było? Czemu się tak wszystko na biało świeci? Lepiej dla mnie. Wiecie co? Ja tam chyba na razie za bardzo. My neighborhood. Open the door!
To jest za straszne dla mnie. Wiecie co? Chyba wychodzę, nie mam na to siły. Nie, nie, wywalam. <laughs> Ja no to siły to jest zbyt, to jest dla mnie, nie, to już za dużo dla mnie jest. Nie, nie, dziękuję. Ja idę grać z moim kuzynem. Dziękuję za oglądanie. Elu.